Witam, tutaj Avalkiz i to jest długo wyczekiwana seria z Minecrafta. Postanowiłem, że na razie sobie zapauzujemy, myślę, e, serię, którą obecnie nagrywam, czyli Scrapa e, i City Skylines, bo są dwie takie główne serie ostatnio. I przejdziemy na Minecrafta, czyli to w sumie od czego ten kanał rozpoczął swoją działalność. No tam to była jeszcze paczka modów Tekkit Classic, a to jest zwykły Minecraft, bo Tekkit Classic już nie działa tak jak powinien i w ogóle i jakoś tak, nie wiem, może już nie jest tak popularny, kiedyś było taki boom na to. Teraz sobie zagramy w zwykłego Minecrafta i właśnie, kurczę, nie wiem od czego zacząć, bo dawno mnie tu nie było w tej grze, znaczy no dosyć dawno, no kiedyś tam u live'ie na, u live'ie na Hogatego, dokładnie w ten sposób chciałem to powiedzieć. E, coś tam graliśmy chwilę w Minecrafta, jakiś tam sobie domek zbudowałem, a teraz zajmiemy się na poważnie. E, seria będzie miała tam parę odcinków, bo chciałbym dotrzeć w różne miejsca, na przykład do Netheru, do Endu i tak dalej, i smoka pokonać docelowo, także skończyć grę, po prostu przejść Minecrafta. Nie wiem, ile odcinków nam to zajmie, no ale każdy taki, każda taka seria zaczyna się od ścięcia pierwszego drzewa, no i oto właśnie dokonaliśmy tego. Tam jest taki fajny las, ja jeszcze stamtąd sobie różne drewno zaraz pozyskam. W ogóle są różne drewna, nie tylko takie, ale inne są. <laughs> Inne są drewna, no bo jeszcze brzoza była, jak kiedyś grałem, tak bardziej grałem. A teraz są brzozy, dęby, jakieś ciemne dęby, świerki. Świerki też chyba kiedyś były, ale z tego też wylatywały sadzonki dębu, chyba. Potem dodali dopiero, że jakoś różne kolory są tego drewna i w ogóle, ja pierniczę. Ty jak się, tak się pozmieniało. W ogóle nagrywam to kurczę Full H D sześćdziesiąt F P S, to jest chyba jedyny taki film na kanale. Mało gier mi chodzi w sześćdziesięciu F P S-ach podczas nagrywania, także kurczę, aż, aż będę sobie chyba, aż sobie chyba cały odcinek obejrzę, żeby się ponapawać trochę, <laughs> że jak to wygląda płynnie i w ogóle. Dobra, nie wiem w sumie ile ja drewna potrzebuję, no pozbieram jeszcze trochę tego drewna. Zrobimy sobie ziemiankę i jakieś narzędzia i myślę, że to by było tak w sam raz akurat na pierwszy odcinek z tej gry. Bo to tak akurat Minecraft na tym polega, że trzeba najpierw zadbać o sprzęt, miejsce, gdzie będziemy składować rzeczy i potem się jakoś rozbudowywać. Tu jeszcze drzewo. Chyba na tym drzewie poprzestaniemy na razie i znajdę miejsce, żeby sobie zrobić jakąś kanciapkę, jakiś kurnik mały. I tam w ogóle a propos kurnika, to zobaczcie, stąd się wziął awatar na YouTubie. Nie wiem, może ktoś kojarzy. Ci, co nie kojarzy, to to jest mój skin, który mam już x lat. Ja go znalazłem kiedyś na stronie Planet Minecraft, bo po prostu stwierdziłem, że kurczak w garniturze wyglądałby spoko, bo niektórzy sobie creepery w garniturze jako skiny ustawiali. No, to stwierdziłem, że ja sobie kurczaka ustawię. No i jakoś tak ten kurczak został. No, chciałem jakiś awatar sobie zmienić na coś innego, ale w sumie na razie nie mam pomysłu na co. Nie wiem, czy to jest już znak rozpoznawalny, ten kurczak z Minecrafta w awatarze, czy jeszcze nie. No w ogóle zdjęcie w tle jakieś by się przydało. Zdjęcie w tle, no baner kanału by się przydało jakiś zrobić na YouTube, a to, to już jest druga sprawa.
Ja mówiłem, że chyba mi drzewa wystarczy, a widzę, że cały czas, kurczę, lewy przycisk myszy zaraz mi chyba wejdzie do środka myszki, z tego co widzę, bo już go tak trzymam uparcie cały czas. Ale dobra, w ogóle słyszę kurczaka gdzieś po lewej stronie. Słyszę, słyszę go. Coś tu gdacze. Je, gdacze, kurczak gdacze. Wypuśćcie mnie z tego labiryntu, co to za labiryntu? Halo, ratunku. Ej, serio, a jak to, jak to stąd wy, jak ja tu wlazłem w ogóle? Tędy? Okej. Gdzie jest ten kurczok? Jest kurczok! Czy masz dla mnie jajeczko, kurczaczku? Nie, ty też nie. No co za chamstwo, no. Ci też nie mają. I co się patrzysz? Może nasionko byś chciał? Ty też byś chciał nasionko? Dobrze, to masz nasionko. Proszę bardzo, smacznego. Też smacznego i róbcie dzieci. Róbcie małego kurczaczka. O, jest kurczaczek, jaki fajny. Oni mają takie strasznie śmieszne te duże łebki takie. Kurczę, dobra. W ogóle myszkę chyba mam trochę za szybko. Muszę sobie to jakoś troszeczkę e, zmniejszyć, bo zaraz oszaleję. Czułość myszy damy na sześćdziesiąt procent. Jak teraz? E, nie, przesada. Na, na osiemdziesiąt jakoś sterowanie. osiemdziesiąt. Ło, w ogóle co to za Minecraft bez muzyki? Halo, muzy- muzykę. sześćdziesiąt cztery procent. Gotowe. Powrót do gry. Chyba że dodać jakąś swoją własną muzykę. Nie no, muzyka z Minecrafta jest najlepsza na świecie przecież. Przynajmniej do Minecrafta. W ogóle jak tam pora dnia? Mamy mniej więcej południe, dobra, to będziemy mieli sporo czasu, żeby sobie ogarnąć różne rzeczy. Ja sobie może trochę piachu zbiorę na jakąś szybkę lub dwie. Osiem chyba takich, takich klocuchów potrzebuję na przetopienie tego na szkło i zrobienie z tego potem szybek. Dziewięć wystarczy jedno w zapasie, jakbym gdzieś zgubił po drodze, jakby mi wy, wypadło gdzieś. E, I kurczę, jakieś fajne miejsce teraz wypadałoby znaleźć. E, o, a tutaj są łowiecki, a łowiecki to jest dobre źródło różnych rzeczy. Przede wszystkim żarcia, no i wełny i to chyba wszystko. Wow, achievement zdobyłem, używanie ekwipunku, jak to ja, ja to jestem, kurczę. Czemu ja to wyrzucam? Ekwipunek jest na E, a nie na Q, tu nie ma scrap mechanic. Kurczę, dobra. Trzeba zrobić workbencha. <clears throat> Co te wszystkie owce ode mnie chcą, owce terrorystki, kurde. Trzeba zrobić workbencha w tenże sposób, dokładnie. Czy to jest dobre miejsce na osiedlenie się? Wolałbym tak w gęstym lesie tego nie robić. O, tam są jakieś góry fajne. Tam są jakieś góry, tam se pójdziemy zaraz. Ale najpierw ja te owce chcę wykorzystać trochę. Yy, to było chyba złe słowo. No chcę z nich zrobić kotlety. To jest to, co chcę z nich zrobić. Sobie wezmę taki mieczyk, zrobię drewniany, śmieszniutki, żeby jakoś w miarę sprawnie tutaj przerobić na kotlety mieczem drewnianym.
I oczywiście przynajmniej trzy muszę tak załatwić, żeby zdobyć trzy klocki wełny na łóżko. Łóżko też jest całkiem dobrym pomysłem, żeby zacząć spać, zanim się potworki i beboki różne zrespią gdzieś po kątach, bo to będzie potem nieprzyjemne. Tam jest w ogóle jakaś taka skała, kurczę, S M S mi przyszedł jakiś. S M S od T-Mobile, czego wy chcecie ode mnie akurat, jakie filmy robię? Nie chcę was, że kuźwa, muszę to przeczytać. Czemu mi się to powtarza, dopóki nie przeczytam wiadomości? Otwieranie folderów. W trosce o twoją wygodę wyłączyliśmy bezpłatnie roaming. Bardzo się cieszę. To jest to, co chciałem, żebyście zrobili z moim kontem. Co te owce? Czemu się przepychacie? Ty musisz zginąć, bo ty popychasz tamtą owcę. Ty jesteś jakaś owca popychaczka. Dobrze. Cztery klocki wełny, pięć, kurczę, kotletów. Jeszcze, ja chcę jeszcze, więcej. Ty chodź też pod mój miecz. Chodź. Kurde. No czemu tak wy nie giniecie w ogóle? Jakiś update zrobili, ja już głodny cały jestem. Zaraz zacznę umierać. Ja muszę, kurczę, kill off zrobić. Prawie mi się to otwierało, dobrze. Ja muszę zrobić kill off. Nie z tego, tylko z desek. O Jezu, jak ja w to dawno nie grałem. Tak, żeby coś robić. Kill off. O. Żadnego achievementa, no trudno, jakoś przeżyjemy. To sobie już stąd wykopię, bo mi się tutaj już nie przyda. I zanim umrę, spróbuję dojść chyba do tamtych gór. Tamte mi się bardziej podobają. Tylko już nie mogę niestety biec za bardzo, bo musiałbym mieć chyba więcej, więcej żarcia. Ja zaraz zacznę umierać, ja surowego kotleta zjem. Surową baraninę, no niestety trochę się... O, nie zjadłem. Trochę zmarnujemy tego, no ale przynajmniej nie umrę. To zawsze jakiś plus jest. Dobra, tutaj łagodnie sobie zeskoczymy. Trzeba przepłynąć przez rzeczkę, nawet nie trzeba płynąć, bo tu można przejść. Gdzieś w tamtej górze sobie wyryjemy ziemiankę. Jeszcze sobie różyczki zbiorę ze dwie, żebym miał, kurczę, przy drzwiach, bo wszystkie zbiorę. Jak tu już jestem, to pozbieram wszystkie. Zgrifuję, kurczę, cały ten ogród. Ja pierniczę sześćdziesiąt F P S ów w Minecrafcie. Nawet nie, no pięćdziesiąt cztery w tym momencie, no tam. No proszę się tam uspokoić, kurczę. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy to też dużo. Halo. Kurczę, komputer z drewna, no. Kiedyś był lepszy. O, dynie! Dynie to kiedyś była taka rzadkość, ja nie wiem jak teraz. Ale to jest automatycznie, jak widzę dynię, to zbieram. Żeby potem opędzlować gdzieś w item shopie, <laughs> haha. Kurczę. Single player, mocno. Dobrze. Ta myszka mi cały czas coś jakoś dziwnie ucieka. Eee, gdzie jest ta góra? Tu jest chyba ta góra. Czy to jest ta góra, którą ja widziałem? Nie wiem. Albo to jest tam, tamta góra. No nie, jedna z nich, no w każdym razie. Dobrze. Zrobimy sobie wejście gdzieś na dole.
To wygląda jak fajne miejsce na osiedlenie się. To drzewo mi się tu podoba i te krzoczki tutaj i cała ta zatoczka tu jest fajnie, tu mi się podoba, dobra. Wykopiemy sobie wejście gdzieś, gdzieś tu. I jak tylko zbiorę trzy kawałki kobla, to zrobimy sobie, tu sobie gdzieś znowu, <laughs> czemu ja to wyrzucam? Tu sobie gdzieś zrobimy stolik taki tymczasowy. Ja sobie muszę zrobić, moi drodzy państwo, kilof kamienny. Eee, kamienny kilof. Czy ja nie mam jakiegoś osiągnięcia, że mi się to jakoś nie, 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 kuźwa, znowu wyrzuciłem. Gdzie były osiągnięcia? Osiągnięcia. Ja muszę, aha, bić drzewo. Ja, najpierw trzeba było ekwipunek otworzyć, a dopiero potem zbić drzewo. No dobrze, no to pójdę sobie zbić jakieś drzewo. To drzewo tutaj wygląda, jakby miało coś na sumieniu. Zbijemy je w takim razie. No jest achievement, proszę bardzo, zbieranie drewna. I teraz pewnie będę musiał zrobić jeszcze jakąś głupią rzecz w stylu miecz drewniany czy coś, żeby iść dalej z tymi achievementami. Nie wiem, czy jest sens. Widzę, że się robi ciemno. Zaraz będzie ciemno. Kurczę, zamknij się. Zrobimy sobie pierwsze drzwi i pierwszą, kurczę, leżankę taką. O, to leżankę już mogę teraz zrobić, nawet ją tutaj gdzieś postawić. Nawet łóżko to się nazywa przecież. Mm, zanim mi się beboki zdążą zrespić. Ja tu jeszcze wykopię taki, taki, taką wnękę na to łóżko. Drzwi sobie na razie durujemy. Nie będzie wiało. Dobra, śpimy. Dwa achievementy zdobyłem. Używanie ekwipunku i zbieranie drewna. Ja pierniczę, idziemy do przodu z tą grą. Aż za szybko normalnie. Dobra, nic mi tu na łeb nie spadnie, żaden zielony kolega. Także chyba, chyba będzie dobrze. No i kopiemy dalej. Muszę jeszcze wykopać osiem tego przynajmniej i zrobimy sobie piecyk. Czy to jest? Co to jest? To jest jakiś andezyt. Aha, no to, to nie jest na razie mi potrzebne. To kopiemy w takim razie w tę stronę. Bardzo przytulne mieszkanko, kurczę. A to tylko tymczasowe. Potem sobie zrobimy jakąś willę z drewna. Kurczę, będzie fajnie. W tej willi będą... Będzie dzwonek do drzwi, tak jakbym ktoś tutaj mógł przyjść i zadzwonić. I będzie jakiś automatyczny, jakaś automatyczna farma, takie rzeczy. Kurde, coś tu się, co tu się będzie działo. Dobra, to sobie zabiorę. To mi tu już nie jest potrzebne. Przeniesiemy, so-, przeniesiemy sobie do środka ten piecyk. Znaczy piecyk, stolik. To sobie mogę wyrzucić, to sobie mogę wyrzucić. Spoczywajcie w pokoju i zrobimy sobie tutaj gdzieś taki kącik, ups, kuchenny czy, czy coś. To będzie stół rzemieślniczy i sobie zrobimy piecyk i upieczemy baraninkę od razu, tu bez tego środkowego. O, piecyk. Proszę bardzo. Surowa baranina. Proszę mi to upiec. Ile tutaj tego drewna wystarczy? Tyle chyba, chyba tak, żeby to wszystko upiec. Tam dorzucimy tego trochę więcej na wszelki wypadek.
E, I zasadzę sobie tutaj różyczki jeszcze na przykład od razu. Proszę bardzo, tutaj jedna, druga, trzecia. Ja te sadzonki mam cały czas tu w kieszonce, to ja po prostu sobie mogę tutaj to rozsadzić dookoła. Jak będę potrzebował jakiś barwnik czy coś, to sobie to po prostu pozbieram. O, i sadzonki, mogę zasadzić to drzewo, może to już nie będzie miało niczego na sumieniu, jak wyrośnie. Tu będzie mój mały prywatny las w takim razie. Skąd ja mam tyle tych sadzonek w ogóle? Gdzie tu jeszcze mogę drzewo zasadzić? Tu jeszcze mogę jedno drzewo zasadzić. Tylko tutaj by było fajnie, jakby urosło też takie wielkie, żeby tu miał miejsce pod spodem, to bym sobie zrobił coś do łowienia ryb, taki, taki pomost czy coś. W ogóle czemu ten... Czemu ta trzcina ma cztery kratki wysokości? Czy one nie powinny być trochę niższe? Tak maksymalnie do trzech? Nie wiem, ale sobie ją zetnę. Zgrifuję. Może się przydać trzcina do czegoś kiedyś. Tam są znowu owce. No nie, piasku się pozbyłem. Proszę tu wrócić. Nie wiem, czy te owce tam jakoś zaczepiać, czy je zostawić w spokoju. Na razie wełny nie potrzebuję, ale mięsko by było całkiem fajną rzeczą. Póki co to pójdę sobie tutaj do piecyka i wyciągnę jakieś mięsko, bo już widzę, że zgłodniałem znowu od tego wszystkiego. Pieczora, pie, pieczora, pieczona baranina wygląda smakowicie. Oddaje nam trzy jednostki głodu, bardzo ładnie, nawpierdzielałem się jak nigdy jeszcze. E, I co my tu możemy teraz zrobić? E, może jakaś kopalnia czy coś i poszukamy żelaza, bo wypadałoby jakiś żelazny kilof, miecz, coś takiego porobić. Drewna mam na razie dość. O, muzyka gra, pierwszy raz. Coś tam se brzdąka w tle. Wspomnienia wracają. Tyle godzin w Minecrafcie spędzonych z tą muzyką. Kurczę, aż mi się przypomina pierwszy zamek, który zbudowałem na pierwszej mapie w Minecrafcie. Naglądało się kanciastej doliny i kurczę, z wrażenia aż kupiłem Minecrafta, nie? Czy tu jest węgiel? Tu jest węgiel, będziemy mieli pochodnie, będzie coś widać, wow. Dobra, cały węgiel, dajcie mi cały ten węgiel. Jeruna, chłopie. <laughs> Taki ze mnie Ślązek jak ja pierniczę. Dobra, zróbmy tutaj, rzućmy na to trochę światła. Pochodnie, bardzo ładnie. E, tutaj gdzieś wszystko widać. Kurczę, aż mi się łezka wokół kręci, jak sobie tę muzyczkę słyszę. Aż ją głośniej dam. O! Muzyka z Minecrafta. Jak fajnie. A ja autentycznie, aż mi się łezka wokół zakręciła normalnie, jak ją słyszę. Jak tak sobie kopię. Ja pierniczę, ale fajnie. Dobra. Cały ten wągiel będzie zaraz mój. Tu jeszcze coś z tyłu widzę się pokazało. Całkiem spore złoże. O, żelazo, jak fajnie, dwa w jednym. Patrzcie, jakbym stwierdził, że już mam dość węgla, to bym tego żelaza tu nie znalazł. I bym był trochę z tyłu, kurczę. A tak to sobie zaraz zrobię żelazny kilof.
I będę miał plus, kurczę, pięć do szybkości kopania. Jeszcze może mi wystarczy. Ile tego mam? sześć rud żelaza. To wystarczy mi na mieczek i kilof i łopatę jeszcze. Chociaż łopaty to tam wystarczy kamienne, bo tam już dużej różnicy potem w szybkości nie ma. A kamienne są zdecydowanie tańsze od, od, od żelaznych. No i no, najlepszą rzeczą na świecie już są złote łopaty, ale to już jest burżujstwo level milion. Czemu ja zrobię coś takiego? Teraz wpadłem na pomysł, żeby zrobić sobie drzwi. Dębowe drzwi takie, proszę bardzo, bar-, bardzo minecraftowe. Dodali tam jeszcze, że są różne drzwi. Róż-, różnie wyglądają, jak się z innego drewna zrobi inne drzwi, to one wyglądają inaczej. Niesamowite. Dobra, e, przetopimy sobie rudę żelaza, wrzucamy tutaj jeden węgielek, on powinien chyba przetopić osiem klocków czy coś takiego. E, po co ja tych drzwi tyle mam? To chyba teraz sześć takich klocków wystarcza na, na troje drzwi, to fajnie. I jeszcze mógłbym zrobić sobie od razu skrzynkę. I w tej skrzynce trzymać skarby. Jeszcze potrzebuję więcej drewna. Tak. I tę skrzynkę damy... Kurczę, nie ma miejsca na skrzynkę, no. Bida w kraju. Tutaj se będzie stała. Na razie na pewno nie potrzebuję andezytu, nie potrzebuję trzciny, sadzonek, nasionek, granitu, dyni, wełny nie potrzebuję, drzwi nie potrzebuję, piasku. Także to wszystko sobie zostawimy. Tej baraniny w sumie jeszcze chętnie bym trochę więcej sobie zdobył. Moment, patyczki. To będzie, to będzie mieczyk. Pójdziemy sobie na owieczki. Kurczę, znowu trochę potłuc owieczek. Jeżeli tam dalej siedzą, siedzą tam dalej, dobrze, czekają na mnie, kurczę. One wiedzą już, chyba jeszcze nie wiedzą, co je czeka, bo by sobie stamtąd poszły dość sz-, w przyspieszonym tempie. Dobra, i mam kilof. Na razie sobie tę jedną sztabkę żelaza zostawię. Aż, aż sobie wezmę ki... A wyciszyłem mikrofon specjalnie, żebyście tam nie ogłuchli z wrażenia. A dobra, owieczki pod drzewem. Czy to oznacza, że gdzieś w pobliżu jest więcej owieczek? Czy tam na górze jakieś są? Czy tu takie dwie jakieś zbłąkane? W ogóle tutaj jeszcze te łośmiornice pływają. A są tu gdzieś te magiczne rybki? Nie widzę tu magicznych rybek, bo chyba dodali. A tu jest jakaś dziura pod spodem. Co to za dziura? Co to jest? Co tu jakaś jaskinia taka? O, i nawet ten jest, lawa jest i jest, o, ten obsydian jest, kurczę. Słońca nie, jeszcze jest słońce. Dobrze, to jeszcze chwilę mogę tutaj na zewnątrz sobie zostać. Pani tutaj się bardzo kwalifikuje na mój obiadek. Przyszły jakiś. Pani też, pani owieczko, proszę nie uciekać ode mnie. Dobrze, aż się, aż się stek, kurczę, umył od razu. Czy stek, czy stek jest? Stek to jest chyba jakieś konkretne mięso, nie wiem, czy wieprzowina? Steki wieprzowe mogą być? Steki drobiowe na przykład z baraniny? Nie wiem.
Dobra, co tutaj za jaskinia, kurczę, jest magiczna? Ja bym się tu chciał jakoś dostać. I chyba mogę to zrobić tędy. Tak, żeby się nie utopić w lawie od razu. Dobra, czy tu jest coś ciekawego? No widzę, że ogromna ta jaskinia, kurczę. Warto było naprawdę tutaj zejść. E, co ja tu, kurde, znalazłem? Ja pierdzielę, same bogactwa, no. Dobra, ale koniec tych żartów, jak są teraz wyjść. Spróbuję tędy wyjść tak samo jak wszedłem. Czyli tędy. Kiedyś się takie windy nawet chyba robiło w Minecrafcie, które używały po prostu wodospadów, jakoś łódek czy czegoś takiego. O, dobra, jesteśmy na powierzchni znowu. Czy tu są jeszcze jakieś owce? Bo zanim zejdę w głębiny, w podziemia, to jeszcze bym mógł troszeczkę żarcia sobie pozbierać. Eee, I później jeszcze pewnie będę musiał wrócić sobie kilof jakiś nowy zrobić. Owieczek nie stwierdzono. A tutaj, za górką, czy tu coś jest ciekawego? Nikogo, nikogo nie ma, nikogo nie widzę, ani żadnego kurczaczka, ani żadnej owieczki, nic. Chociaż świnki chyba, wieprzowinka to tutaj najbardziej na zdrowie działa. Mogę stąd jakoś zeskoczyć do wody i się nie zabić? Chyba tak. Hurra! Chlub. Dobrze, kurczę, a tu mam, widzę, sąsiadów. Mam nadzieję, że nie będą mi tutaj jakoś ciapciać w nocy czy coś, żebym się nie musiał jakoś izolacji jakiejś akustycznej tutaj robić. No fajne takie drzwi, bardzo przewiewne, zastępują mi też okno, którego nie mam, bo jeszcze mnie na nie nie stać. Nie no, halo, stać mnie, mogę sobie zrobić e, szyby, ale to szyby sobie zostawimy, jak będę miał gdzieś może w jakiś pokój wyżej czy coś takiego. Teraz se zejdziemy gdzieś w podziemia. W ogóle bardzo fajnie, że granit tutaj jest. To jest naprawdę tak potrzebna rzecz mi w tej chwili. Może ja sobie będę oszczędzał ten kilof stalowy i sobie zrobię, znaczy stalowy, żelazny i sobie ten kamień tutaj będę kopał y, kamiennym. Będzie bardziej ekonomicznie. No troszeczkę wolniej, ale zużyję ten kilof kamienny i przejdziemy wtedy na stalowy, na żelazny, przepraszam, nie ma tu czegoś takiego jak stal. Jest chyba w Tekicie, była stal, czy refined iron, czyli żelazo rafinowane, cokolwiek by to nie znaczyło. A tutaj zawsze sobie robię jeszcze coś takiego, już mi się właśnie przypomina pomału, jak się w to grało, żeby łbem nie walić tutaj o sufit, to zawsze sobie to robię właśnie tak troszeczkę wyższe. Czyli w sumie na trzy kratki, nie, na cztery kratki. Przejście na cztery kratki, żeby nie walić łbem o sufit, bo potem to boli, będziemy w bandażach chodzić, jak to będzie wyglądało. O, a ten dźwięk oznacza, że to jest najlepszy materiał na świecie, czyli żużel, tudzież żwir. To jest chyba żwir, gravel, gravel to jest żwir, nie? Żwir, dobra, co ja z tym żużlem? E, tu jest znowu żelazo, to bardzo fajnie.
O, i już mam na nowy kilof. Żelazo sobie kopię kilofem żelaznym, bo jest szybciej niż kamiennym na pewno. Zresztą widzę, że ten kamienny też już jest na dojechaniu pomału, no ale jeszcze sobie go wykorzystamy do końca. No i oczywiście schodzimy na magiczny poziom. Szkoda, że nie mam łopaty. Tu by się łopata przydała, żeby kilofa nie marnować, to tą rączką sobie wykopię. Mam nadzieję, że ta żyła żwiru zaraz się skończy. No i już się skończyła, bardzo, bardzo sympatycznie z jej strony. Tu znowu chyba coś nisko ten suficik. No właśnie, stąd, bo potem jest szlak trafia, jak schodzę w dół i co chwilę się zatrzymuję na tym. Także cztery kratki to jest odpowiedź na wszystkie pytania po prostu. Cztery kratki, schody w Minecrafcie. Dobra. Kilof się skończył kamienny, przechodzimy na żelazny i kopiemy dalej. Jest to bardzo emocjonujący odcinek. No ale tak właśnie wygląda Minecraft. Jak sama nazwa wskazuje, pierwsza część to mine. Czyli żeby cokolwiek skraftować, zbudować, kurczę, postawić, to najpierw musimy mieć to, z czego postawić. No chyba że gramy sobie w Creative'a, no to to odpada, ta pierwsza część. Ale Minecraft dla mnie to po prostu jest, zdobywanie to jest połowa frajdy z, potem zbudowania, że ma się tę świadomość, że to się nie buduje tak z powietrza, tylko z tego, co się własnoręcznie zebrało, wykopało, ścięło, wyhodowało i tak dalej. Dobra, na jakiej głębokości ja jestem? Magiczne F trzy mówi, że jesteśmy w tej chwili na wysokości trzydziestu czterech kratek. Czyli jeszcze trochę i będziemy na magicznym poziomie. Na ile my schodzimy teraz? I na jakim po-, na jaki poziom ja bym chętnie zszedł? Chyba dziewięć to była ta liczba, na którą liczę. Na dziewiątym poziomie najwięcej diaksów się zawsze znajdowało, a diaksy to jest to, czym po prostu się kręci Minecraft. E, diaksy to jest podstawa, jeżeli chcemy być kimś w tej grze. Bez diaksów to nie ma roboty po prostu. Nie ma, nie ma to tamto, diaksy to no chyba, że mamy żelazną, e, Boże, żelazną, chyba, że mamy złotą motykę, to, to wtedy jesteśmy królem na dzielni. Ale gdzie tam żelazna motyka na razie? <laughs> Ja tu się cieszę z węgla. Jest wągiel, więcej, więcej węgla. Hopie. Czy za tym węglem też gdzieś będzie żelazo? W sumie bym się nie obraził. Kiedyś sobie jeszcze możemy zrobić, jak będziemy mieli więcej żelaza, jakąś kolejkę do czegoś gdzieś. Nawet zjazd do kopalni głupi troszeczkę przyspieszy nam transport. E, czy ja kiedyś używałem w ogóle czegoś takiego jak yy, wagonik z, ze skrzynią? Wiem, że to jest jeszcze cały czas w Minecrafcie. Miało generalnie właśnie za zadanie ułatwiać na przykład transport rzeczy gdzieś tam na powierzchnię czy coś, podejrzewam. Ale tak... Ja chyba nigdy nie użyłem tego w ten sposób. Nie wiem, może kiedyś. Ale jakoś nie, nie bardzo, bo wiem, że one się chyba zatrzymywały tam po iluś kratkach same z siebie, nawet jak się różne boostery robiło. I wiecie, że ja jeszcze grałem w Minecrafta, jak nie było czegoś takiego jak tor napędzany? Robiło się po prostu kawałek toru równoległego, taki dołek w torze i polegało to na tym, że jeden wagonik zahaczał się o drugi i one się tak jakoś nawzajem przyspieszały. Potem tamten jakoś odjeżdżał na górę, spadał sobie na dół potem za pomocą grawitacji i tam czekał na, na następny pociąg.
Potem wyższą szkołą jazdy już były boostery dwukierunkowe. Kurde, to były czasy. Jak się robiło takie rzeczy. Jakoś milej wspominam tamte czasy, bo teraz to jest jakoś za łatwo. Teraz jest wszystko. Jeszcze dodali jakiś combat mode. Mogę sobie kill off dać do prawej łapki, znaczy do lewej. Tylko że nie mogę tym kill offem teraz nic, nic tłuc. Mogę tam mieć na przykład miecz. Także tu będę miał kill off, a tu będę miał miecz i mam... Też <laughs> nie mogę nic robić, dobra, nieważne. Nie wiem w sumie, jak to tam działa. No na pewno lewym mogę dalej kopać, a prawym nie mogę robić nic. W prawym mogę mieć chyba pochodnie czy coś takiego i stawiać pochodnie. Mogę? Nie mogę. Nie, gdzie ja to dałem? Tutaj mam to, tutaj mam to dać. Ło, wyrzuciłem. Czemu? Dawajcie mi moje pochodnie. O. No, pochodnie mogę stawiać, dobra, czyli lewym sobie kopiemy, a prawym mogę stawiać gdzieś pochodnie. O, dobra, to z tego sobie może będziemy korzystać. Na jakim poziomie jesteśmy? Poziom piętnasty. O, to już bliziutko. Jeszcze parę krocków. Krocków. W ogóle pół odcinka to będzie kopanie się w dół. Fajniejsza by była jakaś jaskinia do zwiedzenia. No ale tamta jaskinia jedyna zaserwowana nam przez grę to taka średnia na jeża była. E, dobra, dwanaście, jedenaście, dziesięć i jeszcze jeden klocek w dół. I to jest poziom numer dziewięć. Także na tym poziomie sobie zostaniemy. I mam nadzieję na jakieś diamenciki zaraz. Kurde, czy będą diaksy? Jak unboxing w C S-ie? Znaczy unboxing. Otwieranie skrzynek w C S-ie. Czy za tym klockiem będą diaksy? No i znowu granit. A czy za tym klockiem, moment, bo trochę tu ciemno. Czy za tym klockiem będzie, będzie ten, no, diament? Nie, znowu grot, znaczy grot, ten, kamień, no nieźle. A tutaj węgiel. Węgiel już jest lepszą propozycją. I znowu muzyka. O, jest też żelazo. Dobra, to sobie musimy zaraz wyjść na powierzchnię i zrobić jakieś nowe kilofy ze dwa. Żelazo. No chyba że w międzyczasie zdobędziemy diamenty. Bo to już jest ten poziom. Mamy sprzęt odpowiedni, żeby diamenty wydobyć. No tutaj ten węgiel, kurczę, gdzieś tu pod spodem, pod tym granitem. W ogóle tu ciemno się zrobiło. Muzyka z Minecrafta. Ja pierniczę, czy te, te czasy po prostu wracają. Siedziało się godzinami, się kopało, budowało się zamki. Jakoś naprawdę z sentymentem. Ja wiem, że teraz jakieś hejty w ogóle na Minecrafta, nie wiem czemu. Bo to jest bardzo fajna gra w dalszym ciągu. Yy, I nie wiem czemu właśnie tak, kurczę, hejtują ludzie. Mam nadzieję, że tu wy po tym filmem zrozumiecie, że tu właśnie mój kanał się wywodzi z Minecrafta i że chciałem właśnie taką serię zrobić, poświęcić serię całą Minecraftowi. Że, że tu nie będzie jakiegoś, jakiegoś hejtu dużego. I wychodzimy na powierzchnię.
I zaraz sobie zakończymy odcinek, bo już dwadzieścia siedem minut, to tak w sam raz. Tutaj oczywiście kiedyś zawitają też schodki, żeby nie było. I znowu trzeba będzie sufit podwyższyć, e, dla schodków. Ale póki co to tam będziemy schodzić raz na trzy lata na dół. W ogóle fajnie, że tutaj na innym poziomie zacząłem schodzić, a tutaj też, okej. Dobra, jest ciemno, ja się najpierw prześpię, zanim mi się potworki jakąś, jakieś zaczną spawnować na zewnątrz, chociaż pewnie już ich tam parę jest. Yy, aż się, aż się, aż się trochę cykam, że mi tu zaraz jakiś creeper spadnie i wybuchnie wszystko. Dobra, piętnaście żelaza, moi drodzy. Dzisiejszy bilans wycieczki do kopalni to piętnaście klocków żelaza i cały stak węgla. Zobaczcie, sześćdziesiąt cztery węgla. No i tam trzy kubki bruku, czyli kobla tak zwanego. Dobra, ja sobie zaraz zrobię jakieś kilowki i widzimy się w następnym odcinku. Teraz to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.